Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 4 marzec 2014. Dzisiejszy temat to centrum dowodzenia. Tak się zastanawiałem, może to hasło przyszło mi stąd, że ta sytuacja na Ukrainie jest taka dzisiaj, jaka jest. I taki termin trochę wojskowy, <clears throat> ale nie o takim centrum dowodzenia chcę mówić. Oczywiście mam nadzieję, że tam na tej Ukrainie wszystko się jakoś poukłada i będzie spokój, bo chodzi o to, że można było normalnie funkcjonować, żeby się świat mógł normalnie rozwijać, żebyśmy jako ludzie mogli się normalnie rozwijać. Przede wszystkim potrzebujemy pokoju, którego to pokoju często tak nie doceniamy, kiedy on jest, kiedy są warunki i możliwości. Centrum dowodzenia. Co stanowi Twoje centrum dowodzenia? Co jest moim centrum dowodzenia? Co zarządza Tobą, Twoim czasem, Twoim postępowaniem, a co moim? My sami. <clears throat> Każdy z nas jest naszym centrum dowodzenia. Ty jesteś swoim, a ja jestem swoim. I ta pełna świadomość tego, że to od nas tylko zależy, tak naprawdę jak to nasze życie wygląda. Tylko od nas zależy, na czym się skupiamy. Tylko od nas zależy, co będziemy dzisiaj robić, co będziemy jutro robić, w jakim kierunku podążamy. A to się z jednej strony wydaje takie oczywiste, jasne, bo przecież o czym tu mówić, przecież wiadomo, że tak jest. A z drugiej strony jednak większość ludzi wcale nie zachowuje się tak, jakby to było oczywiste. Większość ludzi robi coś, no bo tak jest wygodniej, tak jest łatwiej, tak jest przyjemniej na razie, prawda? Tak jest fajnie. To centrum dowodzenia wcale nie ustawia ich na długoterminowy sukces, na jakąś taką ścieżkę, która będzie dawać naprawdę ciągle satysfakcję. Gdzieś to skupienie, to rozproszenie jest bardzo mocne. Dlatego pomyśl dzisiaj o tym, jak funkcjonuje Twoje centrum dowodzenia, jak dowodzisz sobą, <laughs> jak tak naprawdę to wygląda w głębi, jak pracujesz nad tym centrum dowodzenia, żeby ono podejmowało poprawne decyzje. Myślę, że to jest parę słów dzisiaj tylko na ten temat. Bardzo ważny temat, ogromnie ważny temat, bo ta świadomość, że my sami jesteśmy tym sterem, że my sami odpowiadamy za to, co dzieje się w naszym życiu. Ta świadomość tego, że tak naprawdę nasze życie od nas zależy, naprawdę od nas zależy. No poza jakimiś ekstremalnymi sytuacjami, naprawdę ekstremalnymi, choć zawsze mamy wybór tego następnego kroku, tej podjęcia decyzji, prawda, i pójścia tą ścieżką, czy tą ścieżką, czy tą ścieżką, podjęcia czy zaniechania działania. Oczywiście, że tak, ale w takich warunkach normalnych, pokojowych, w takich, w jakich funkcjonujemy, mamy tą pełną gamę tego wyboru. Oczywiście mówię, w ekstremalnych, w tym, co się dzisiaj na Ukrainie i tak dalej, trochę inaczej to wygląda, chwilowo oczywiście, prawda? Wierzę głęboko. W każdym bądź razie pomyśl o tym centrum dowodzenia. Pomyśl, jak twoje centrum dowodzenia funkcjonuje. Jeśli trzeba coś w nim poprawić, bo życie wskazuje na to, że nie jest tak do końca, jakby się chciało, żeby było, a może nawet nie jest no już nie mówię w pełni, ale w jakimś nawet niewielkim stopniu tak chciałoby się, żeby było, no to nad tym centrum dowodzenia solidnie popracuj. Solidnie popracuj. Rozpocznij tą pracę nad nim, bo to jest systematyczna, systematyczna praca. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia jutro na Kilka Szlaku. Hej!